Rozpoczyna się mój ulubiony okres poszukiwacza złomiarza. Długo szukałem takiej poduszki, żeby była twarda i, i niewielka. Można sobie wtedy położyć ją tutaj i sobie siedzieć w samochodzie. Znalazłem też zabawki, nawet w dobrym stanie. I pudełko w dobrym stanie. Nie widziałem jeszcze, co jest w środku, brałem co leci. Mamy taki jakiś domek. Little like. W formie walizeczki. Tu coś się tam buja w środku. O, się, się daszek otworzył. Tu są jakieś paskudy. Tam jest jakiś obrazek. Lustro. Home. Co mamy następnego? Formów to oczywiście mój. I mamy tu autko. Autko, auteczko. Tu się klap otwiera. Tu jeszcze coś było. Zdalnie sterowany był. Albo i na kabelek. W każdym razie elektroniczny. Tu było do centrowania koła. Ok. Tam mam koszyk, chyba go kojarzę. W Lidlu takie coś było. Do za zabawek. Były w tym papierowe pudełka. Co mamy na następne? Coś ciężkiego. Jakieś kurwa. Pociąg. Czuć, że baterie są w środku. Porządna rzecz. A tutaj kolejną rzecz. Mamy takie coś. Ciężarówka. Nawet wydaje dźwięk jak prawdziwa. Tutaj jest koło zamachowe, ale jest kiper. Jest klapa. Tu była jakaś dźwignia. Nie mam pojęcia, co robiła. Pewnie kiprowała. Zgaduję, że tak. Jakaś sprężyna tu przeskakuje. No, to było od kipra.
Potem się wciskało. Wciskało się pewnie ten guzik i się luzowała. Ale się zepsuło. No dobra, co mamy następnego? Dinozaur. Kojarzę go z czegoś. Chyba z Transformersów. Z McDonalda chyba. Made in China, Transformers, tak? A i komary mnie żrą. Czy to jest z McDonalda? Tak, z McDonalda. To są... Nie pamiętam, jak się te Transformersy nazywały. Następna rzecz to jest skakanka z łożyskami. Kurde, jaki model deluxe. Co tu jeszcze mamy? O, działa. Kwadrat. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Młotek. Piszczałka, młotek. Mamy samochodzik. Nawet spoko. Nawet spoko samochodzik. Otwierają mu się drzwiczka. Nie otwierają. Ale to był elektryczny samochodzik, z tego co widzę. Jeździł po torze. I do pary jest drugi. I ambulansik, nawet porządny, chyba polski. Drzwi mu się otwierają. Nie ma jednego koła. W środku. Nieźle. Tylnie drzwi też by mu się pewnie otworzyły. No nie jestem w stanie tego teraz zrobić.
Wydaje się, że mają taką możliwość. O, widzę, że by nawet dźwięk był, jakby baterię wsadził. I ostatnia rzecz. Piesio. Coś tu jeszcze jest, jakiś kawałek plasticzków. Ambulans jest ciekawy. To jest ciekawe. To multimedialne też jest.
Kwadrat, koło, gwiazda, trójkąt, serce. Go, gotowy do zabawy, gotowy do zabawy, gotowy do zabawy. Zaczynamy! Trzy, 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 cztery. Nauczmy się alfa G, H, I.
I takie ma funkcje. Pudełko. Porządne. Okej. Dzisiejsze łowy można po- powiedzieć, że są udane.